Daria jest bardzo zazdrosna o swojego partnera. Kiedy przyłapuje go na rozmowie z inną dziewczyną przez internet, robi mu awanturę. W złości zabiera mu komputer. Chłopak nie może już tego dłużej znieść. Postanawia pójść do rodziców.
Stary mnie wykańczała. Ona nic nie robiła, a ja zawsze byłem do jej dyspozycji. Krzyczała i zarzucała mi, że ją zdradzam.
Kilka dni później, po awanturze na placu zabaw, młoda para jeszcze się nie pogodziła. Dziś po pracy Robert czuje się zmęczony. Szuka relaksu przed komputerem.
Robert, może obejrzałbyś ze mną dzisiaj jakiś film?
Czabi dał mi linka do fajnego filmu.
Ciebie.
Daj mi chwilę spokoju, dobra?
Ale co ty tam robisz? Ej, no chodź, pooglądamy. Co ty na tym czacie cały czas robisz?
Rozmawiam z kolegą, nie mogę?
Jak z kolegą?
Przeszkadza ci to? Z kolegą.
Przecież kolega chyba nie ma na imię Da?
Remigiusz.
No słuchaj, można różnych kolegów nazywać.
Co ty robisz? Weź to proszę cię wyłącz.
Zostaw, odejdź, daj mi święty spokój.
Mamy ze sobą dziecko, a ty wypisujesz z jakimiś...
Osobami, których nawet nie znasz.
Co było?
Tylko piszę z kolegą, znasz takie słowo w swoim słowniku?
Ostatnio co było na placyku zabaw?
Weź idź, uspokój się, dobra.
Dobra, wiesz co, nie będziesz siedział przy tym, bo mnie nie wyrzucisz nic, bo to są moje filmy.
Oddaj to, zaraz wyrzucę twoje filmy, oddaj to. Oddaj, wyrzucę, no to oddaj mój internet, to.
Nie, nie, nie. Zostaw mnie, człowieku, w spokoju, spieprzaj ode mnie! Robert był wstrętny, miał mnie za nic. Tylko
Kumple i piwo mu w głowie.
Kilka minut później.